This thing is attached to Mia's soul. We're gonna have to kill her. What can I do to stop it? How can I help you? You're all going to die.
Dzień dobry, pani Doroto. Chyba wszyscy na mnie czekali. Miło poznać. O, patrz jakie koguty ładne, kurki. Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie pani Gosiu.
O, widzisz, jest
Jest, widzę, a się odwaliła, Jezu Chryste. Dzień dobry, pani prezes. Dzień dobry, miłej pani prezes.
Tak.
Dzień dobry.
<laughs>
Co my tutaj mamy wpisać? Powiedz mi, słońce.
Yy, no dzieci tutaj robię na zawody.
No.
Tu, bo tutaj będziemy mieć dla dorosłych, ale nam konie wjechały, więc o dziesiątej trzydzieści dorośli, a dzieciaki będą miały tam pod namiotem. No wiadomo, tam liczenie i tak dalej, no to dziesięć minut jest jako za...
No to na żetony będzie?
No, można tak powiedzieć. A dzieciaki na pin, pinpointerem mają poszukiwania.
A pimpkiem?
Tak.
No to będą się bili o pimpkiem.
Ale później poszukiwania są...
Też z wykrywaczem?
Yy...
A, no to spoko.
Tak, to już z wykrywaczem. O trzynastej będzie wyjazd na poszukiwania.
Dobrze. Dobrze.
Dobra.
Tata, mogę włączyć?
Hehehe, mam cię na kamerce.
A to nagrywa?
Żeby nie wygrali.
Czekaj, jeszcze i jeszcze.
Emeryt wpisz. Łysy wpisz, dobra.
Jedziemy do domu.
<laughs> Wpisałem.
Obraziłeś mnie, przeproś mnie.
Emeryt wpisałem.
Przeproś mnie na kolana, bydlaku.
Przepraszam. <laughs>
Tu jest jedna też z organizatorek, Gosia.
Tak, pani Gosia już poznałem. W międzyczasie, jak żeśmy szli, to nas złapała od razu.
Że, a, no, a ja chodzę i tak, tak, tak przez całe dziesięć dni.
No widzę.
Jeszcze jutro trochę.
Chodź, bo z tego co widzę się zaczyna, a Gosia mówiła właśnie, że się zaczyna, nie?
No.
Mówi, że głęboko nie będzie, to mogę odłożyć?
Tak? Nie, bez, bez szpadli.
Nie, bez szpadli.
Bez szpadli.
No i będziemy zaraz zaczynać zawody. Najpierw dla dorosłych, później dla dzieci. Tutaj mamy uczestników wakacji z historią. Proszę bardzo. Nie wszyscy, bo dzieci jeszcze śpią. Nie no, że tu jest <laughs> uczestnik numer jeden. Tak to wygląda. Więc za chwilkę zaczynamy. Nagram wam fragment, jak Dorota z Pauliną rozpoczynają cały, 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 cały ten turniej, że tak powiem, bo to będą chyba kopanie takie szybkie, dosyć pół godzinki bodajże i chyba żetony prawdopodobnie, nie wiem, nie dopytywałem. Chodź, bo mówiła, że można wchodzić.
Jeszcze nie szukamy!
Wykrywacze wyłączone.
Dobrze.
Bez szpadelków, bez nożołopatek. Dobra, ustawcie się tutaj.
Wykrywacze w górę! Wykrywacze w górę!
Zapraszam pod, zapraszam pod.
Dziękuję.
Wykrywacze, które sieją, schodzą z placu.
Do znalezienia jest sto pięćdziesiąt
Wyłączone, wyłączone.
Takich krążków.
takich krążków.
No kurwa. Na co to bije?
Największa ilość znalezionych takich krążków jest zwycięzcą poszukiwań.
Tak, takie krążki do bicia monet.
Są dwa bonusy, ale nie...
One są czyste.
Po... Zawody trwają dziesięć minut.
Wiem, wiemy już. Wiemy, wiemy.
Uwaga, wykrywacze w górę. Uwaga! Start!
Haroldzik, ile masz?
A nie wiem, muszę zobaczyć, Paulinko, wiesz? Ale mam tam z osiem na pewno, nie?
No to powiem ci, że jeden...
No tu jest... Co? Dyskwalifikacja? Nie!
Tutaj z siłami ktoś wyższymi jest. Dwie minuty!
Używane tylko rączki.
Jak tam łysy? Jak tam łysy?
Nie wiem, trudno powiedzieć.
Mi też.
Czemu? Co, dużo masz znalazłeś?
No, tylko nie liczyłem ich, wiesz?
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wykrywacze w górę!
dziesięć masz?
No.
Ja mam tyle gdzieś. Pa, stary.
<laughs> Jesteś chory.
Nie wiem, czy to dużo, czy mało.
O, mój dzisiejszy urobek. Zaraz policzymy. Oddamy Paulinie i będziemy wiedzieć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Pieniążki. Patrz. Widziałeś?
Tak.
Ile pieniążków mam?
Same szary.
Same szare były, no co?
A to, a, a to trzeba było znaleźć?
Tak, to trzeba było znaleźć.
Ile masz? A wujek, ile masz?
Ile masz?
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery?
A ty ile masz?
szesnaście.
Gdzie jest Adaś?
A dlaczego Hugo?
No bo dziadkowi, dziadek miał alarm.
A, to Piotrek.
Dziadek miał, ale oddał. Ty, ja też tego dziadka, gdzie on jest?
Ile?
Może jeszcze będzie miał. <laughs> Czekaj, bo jakiś dziadek rozdaje po żetony trzy.
Okej.
Nie, znalazł, bo dziadek chodził,
Aha, aha,
Next!
bo młodzi nie mogą.
no wiem.
Harry, twój rekord żetonu.
No, pobiłem, kurwa.
Okej.
Swój rekord.
Asia.
Ja? szesnaście.
Raz,
Masz na pamiątkę, weź sobie, nara.
Brąz. To brąz.
trzy, cztery, pięć, sześć.
To brąz, to bransoleta z brązu. Tylko nie mów nikomu, bo przypał będzie. Ja więcej cię nie przywiozę, łysy.
Czemu?
<laughs> Chyba mam najwięcej.
Kto? Ty?
No i ty. Czekaj, jeszcze zaraz zobaczymy. Zaraz będzie, że Paulina nam do kieszeni da, patrz.
Na końcu powiem, że to są srebrne.
O, dziesięć jest.
Srebro?
To dziesięć.
To ja nie oddaję.
Jest Karol.
Na końcu powiem, że to srebro.
<laughs> To będziemy mieli, kurwa, to i tak już swoje wygraliśmy.
Rafałek. O, Rafał ma bonusa. Bonus, pokażcie. Bonus była moneta
Bonus za trzy. Pokaż.
To nie, nie.
wybita.
Ty, ale ja też mam bonusa, to
Nie.
Jest, jest czerwone.
też się liczy?
Tak.
Jest czerwone.
Ale nie, to jedna
Jest.
Ale chyba z domu,
oznaczona.
Nie.
kurwa.
Oznaczona była.
Szukam.
Nie, nie było czerwone, był malowany i widać po e, tu,
Trzymaj.
A, była farba.
pomiędzy. Widzisz?
Dobrze.
Pomiędzy czerwone.
Albo nie jest bonus czasem? Weź go tak zerknij dobrze.
Nie, nie.
No mi się wydaje, że to bonusik jest.
Poczekaj.
Bonusik
Dobrze, dziękuję ci.
Zapraszam, Jaruś.
Nie, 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 ty pierwszy.
Dawaj.
Nie, ty pierwszy.
Nie, nie, dawaj.
Ty pierwszy.
Razem wsypmy. I, ka i, każdy, i każdy powie, ile miał.
<laughs> Dobra. Nie. I nie na pół. szesnaście.
No a liczymy?
Liczymy.
Komisyjnie liczymy.
Dobrze, komisyjnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście.
Jak to możliwe?
Możliwe.
Okej. Jaruś?
szesnaście i pół.
Ja, kurwa, zrobił mnie.
szesnaście i się koniec.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście,
siedemnaście!
Ja, ej, to dwa razy był jeszcze raz. Ja komisyjnie jeszcze raz chcę, nie wierzę. Nie no, wierzę, dobra, wierzę, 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 wierzę.
Zapraszam.
Cholera.
Na ile?
Tak.
Liczcie lepiej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście,
Łysy znowu przywiózł ze sobą.
czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery.
Myślisz, że dlaczego go wszędzie zabieram? <laughs> Emeryt zebrał tyle.
Ale on z pinpointerem chodzi z wykrywaczem, to nie można.
Pinpointer czysty.
Czysty, bo wyczyścił przed chwilą.
Teraz dzieciaki? O, ale będziecie szukać. Ło!
Gdzie?
Tutaj.
Nie.
Pociłem aż czoło mi się spociło.
Siemano.
Siemano, mordo.
Nie widać nic.
No i bardzo dobrze, bo właśnie nie widać.
Jakiś czas leci.
No widzisz, to jest szybko.
<laughs> Nie, no to jest precyzja i szybkość.
Wiesz, że ciężko mnie pokonać.
Wiem. Ale to jest doświadczenie, międzynarodowe doświadczenie. już, kurwa.
Ale byłeś blisko już.
No. Nie no, patrz, o jednego mnie zrobił, kurde. Ja nie wiem, skąd on go wziął, gdzieś musiał w kieszeni jeszcze jednego mieć.
Zwycięzcą tegorocznych
Wiesz co? Na koniec, jak już nie było sygnałów,
No.
na najlepszego poszukiwacza na wakacjach z historią
to patrzyłem, gdzie jest najbardziej rozgrzebany dołek.
A.
Został Jarek.
Chodziłem tam.
Nie, przepraszam. E,
Już tam się nie męcz.
Mariusz.
Został Mariusz.
Brawo.
Został dwadzieścia cztery sztuki. A nagroda będzie...
Buzi od pani prezes, brawo!
Przy ognisku.
A, to nie.
Chodziłem w najbardziej rozgrzebany dołek.
W miejscach, tak.
Tak. Sygnał, ludzie nie byli w stanie znaleźć.
Tak, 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 bo zostawiali.
Ja na wierzchu znalazłem dwa.
Zaraz,
Tak?
Ktoś podeptał. Ja się patrzę, kurde, żeton podeptał.
Padło może.
Wujek wygrał.
Wujek wygrał, no. Bo wujek ma doświadczenie międzynarodowe, dlatego.
Fajnie, bo oni swoją matrycę zrobili, wiesz?
No, to fajnie.
Bajer. Tak, przybiję ci.
Ty, a jakbyśmy...
Wujek ci przybije, masz dwa, ja dwa.
Ty, a jakby my zrobili ten?
Co?
Do groszy praskich matrycę i by my tukli rzucali na kole?
<laughs> Teraz kup srebro. Srebro podrożało pię pięciokrotnie.
Jakie srebro? Aluminium!
<laughs> Melinowe. Grosze praskie, a melinowe? Nie pomysł.
no
Słyszałeś, człowiek powiedział, że on sześciozłotówki będzie od razu bił. Co? Idziemy? Chodź. Dobra, krzywo będzie. Niedobrze będzie.
Odejdź. O, Jula, odejdź na
Czekaj, słońce. Jest, wypadło, no. Proszę. Jojo masz. Koleżanka teraz była.
No chodź, Jula, wkładaj. Tu. No, bierz młota. I uderzaj mocno. Pomóc ci? O, ale mocno!
Proszę.
Janka.
Od góry sobie patrz.
Tu od góry lepiej widać.
Od góry lepiej widać.
Troszkę.
Wybij sobie nagrodę. Nic więcej już nie dostaniesz. Ty tylko nie spłaszcz jej.
Co?
Nie spłaszcz jej.
O! To zostało.
Matrycę wypłaszczyłeś.
Seryjna.
Tak, bo łysy do domu zabieramy i będziemy ty płacić u siebie.
Ja będę robić
Bardzo dobrze.
Pokaż, pokaż, pokaż. Ha, dzięki łysy.
Pokaż.
Patrz, jaka ładna.
Nie, bo...
Widziałeś? No.
Rozeszła się na boki lekko.
Pokaż.
Sześciozłotówki nam się na boki rozeszły.
Jestem gotowy na, na naprawdę trudne zadanie.
Ale-
Ale rok temu mieliśmy dużą modliczkę, nie wiem, czy w tym roku startuje.
No.
Ulę i Ula, wiesz, położyła się to sobie na tym piasku, a ojciec Tomek, kurwa, Ulka, szukaj, szukaj.
I leżała.
Ty, a chłopaki te mniejsi podnoszą Uli nogi, pod Ulą szukają, a Ula leży, no nie, po prostu po- polewka była taka, tylko Ulka tam miała trzy cztery lata, wiesz, to nie?
No, no, no.
Wiesz, leżąca ta Ula na tym piachu, to myśmy po prostu wszyscy Nie?
Leżeli, no.
Leżeli ze śmiechu, a jeszcze wiesz, ktoś rzucił, że pod Ulką szukajcie, no to wiesz, Ulce ręce, Ulce nogi w górę, no nie?
<laughs> Dobrze, dzieci podniosły, dzieci podniosły. Złoto.
Uwaga! Uwaga! Ustawić się do linii startu. Dzieci.
Rodzice nie pomagają.
Nie, nie ma opcji. Zapraszam. Jeszcze nie. Trochę lepiej.
Dawid, Ty masz włączony, Dawid, dobrze.
Załączyć. Anetka, masz włączony? Dobra. Wszyscy mają włączony? Sprawdźcie między sobą, czy działają, czy piszczą.
Pokaż nam.
Harry, panie Harry.
Działają wszystkim?
Co?
Do startu! Start!
Dawid, tutaj. I na ziemię. I na kolana. Przełóż się, mocno po piasku bierz.
Tato, mam już.
No to szukaj, szukaj dalej. Ale to duże dziecko w białej koszulce.
Gdzie opiekun?
Aha, dobra.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Masz?
Pimpki w górę!
Jona. Jona, wykopałeś, tak? Trzymaj, trzymaj.
Aha.
Siedem.
O cholera.
Jedną?
O, tata podrzuci.
Nieprawda.
Okej, no poczekajcie, po kolei ustawić się w kolejce poproszę. Uwaga, mamy werdykt.
Uwaga, uwaga.
Najwięcej. Trzecie miejsce Hugo z ilością czterech sztuk monet.
Brawo!
Brawo!
Drugie miejsce z ilością pięciu monet Michał.
Brawo!
Brawo!
No i niestety mamy zwyciężczynię.
Niestety.
Niestety.
Nie, niestety.
Bo sami chłopcy byli, bo sami chłopcy byli dotychczas na podium. Oliwia!
Brawo!
Z ilością siedem sztuk.
Bo Kopernik też była kobietą.
I może Curie Skłodowska też.
Nagrody będą rozdawane oficjalnie przy ognisku.
Wykosiłaś chłopaków, brawo!
Achtung! Attention, attention! Внимание, внимание!
Co, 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 co?
Uwaga, uwaga. O, witamy naszego pana archeologa, brawo!
Ale to jeszcze nie koniec, słuchajcie, bo są dzisiaj z nami nasi sponsorzy. Ja bym bardzo chciał, żeby tutaj się nam jeszcze przedstawili, czym się zajmują.
Co?
I, czy, i najważniejsze pytanie, czy im się podobają wakacje z historią?
Podobają, podobają oczywiście.
Idź tam, bo tam cię nie słychać. Idź. Idź.
E, trzeba głośniej praktycznie przy samych ustach mieć mikrofon.
Rafał, nie słychać cię, bo ten drugi mikrofon masz.
Bliżej trochę.
Zajmuję się Drukarkami trzy D od siedmiu lat.
Bliżej mikrofon.
Projektuję rzeczy dla detektorystów. Obudowy do detektorów, moneciarki, różne akcesoria. Znaczy głównie robię też rzeczy do, do airsoftu. Nie wiem, czy ktoś wie, co to jest airsoft.
To jest takie strzelanie się kulkami, dobrze kojarzę?
Od tego się zaczęło, później, później jakby zaczęły się detektory i tak naprawdę trwam już w tym od siedmiu lat.
Powiedz mi, jak to jest z tym wydrukiem, bo żeby powstał taki wydruk, to musi być najpierw projekt, tak? Czy jesteś, czy ty to projektujesz, czy to zlecasz?
Nie, nie, wszystko sam rysuję.
Super.
A sugestie są jakby mile widziane, bo tak naprawdę wasze opinie są jakby najważniejsze dla, dla produktu, który powstaje.
Super. E, więc co, jednego, jednego naszego sponsora, powiedzmy, mamy odhaczonego. Wielkie, wielkie brawa. E, czyli rozumiem, jesteś takim obieżyświatem, który sobie jeździ, robi materiały na YouTube'a i tak dalej. A powiedz, a skąd się o nas dowiedziałeś? Czy już jesteśmy tacy sławni, że na przykład, nie wiem, w Hiszpanii, we Włoszech już o nas mówią?
Nie, ogólnie to znam taką jedną panią prezes pewnego stowarzyszenia, która tak mnie męczyła przez całą zimę, że słuchaj, bo tu są wakacje z historią i tak dalej, i tak dalej. Fajnie było, jakbyś przyjechał.
No
No i coś dało od siebie, no i przyjechałem, no już tak męczyła, męczyła, no i uległem, uległem.
E, no właśnie, a powiedz mi, jak ci się podoba tutaj taki, taki klimat wiecznie szalonych ludzi, bo to e, można by powiedzieć, że jak już się raz wdepnie w tą rodzinę, to można powiedzieć, że jest całe życie z wariatami, to się tak kończy. Jesteśmy taką pozytywnie zakręconą rodziną. Powiedz, jak to wygląda na przykład ze, ze strony, z drugiej strony, czy kogoś, kto nas obserwuje, jak to wygląda?
No, z, powiem tak może. Jak dzisiaj, bo my jesteśmy z dolotu tak naprawdę, nie? Nie przyjechaliśmy na cały tam tydzień, dziesięć dni i tak dalej. Aczkolwiek dzisiaj, dzisiaj rano jak przyjechaliśmy tam razem z rodziną i z emerytem, spotkaliśmy się z miłą, z miłym, z, z miłym przyjęciem, ze względu na to, że nikt na nas krzywo z automatu nie patrzył, że o, świeżaki przyjechały, narobią ambarasu, <laughs> zresztą narobiły ambarasu, ale te, ale narobiliśmy ambarasu i, i
Bardzo dobrze, właśnie o to chodzi.
Zapraszamy za rok!
<laughs> taki mam plan, teraz na pewno.
O, proszę, już tutaj na spontonie, na spontonie masz zaproszenie do nas za rok jako gość honorowy, bo myślę, że tak zawsze się będzie odbywać.
Dziękuję serdecznie. Naprawdę bardzo mi miło z wami dzisiaj spędzić czas.
E, jeszcze tam na nas czekają jedne atrakcje i mam nadzieję, że za rok się spotkamy również.
Dziękujemy!
Dziękujemy serdecznie! A, jeszcze jedna taka, jeszcze jedna taka, jeszcze jedno takie pytanie. Skąd ta nazwa?
Moja?
E, tak.
Miałem kiedyś innych kolegów i, i, i powiem tak, że jeden kolega od mojego imienia zaczął mnie przezywać Harold, Harold, Harold. No i zostało Harold, a Baribal, bo jeszcze mam brata takiego niedźwiedzia. Znaczy on wygląda w sumie jak niedźwiedź, bo jest bardzo duży, waży dużo i jest cały obrośnięty i wygląda jak Baribal, bo ma czarne włosy. Dlatego nas nazwali bracia Baribale, no i jeden został, drugi poszedł.
A, no proszę bardzo, czyli, czyli taka krótka historia o...
No, z bratem zacząłem tak naprawdę kopać, nie? To dwadzieścia jeden lat temu i, i powiem tak, że brat się wykluszył, ja zostałem. Jakoś to popłynęło.
No po prostu masz, masz większe pazury.
Dziękuję jeszcze raz serdecznie.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Co?
Tak, zapraszamy.
A po co?
Chcę zwiedzić zamek w Nowym Sączu i, i mamy Bartka na miejscu, więc po prostu chcemy teraz ogłosić oficjalne wyniki zawodów dzisiejszych w poszukiwaniu skarbu.
Wyjątkowo
Zaczniemy od dzieciaków oczywiście.
I zaczniemy od trzeciego miejsca.
Nie, nie, nie. Dzieciaki są wszystkie nagrodzone.
Aha. Równorzędnie. Wszystkie dzieciaki wygrały.
Nie ma wyjątku.
Poszukiwaniach.
Oczywiście pierwsze miejsce jak najbardziej.
Co?
Brawo Maciej! Brawo dla Macieja!
Proszę. Gratuluję.
Co się mówi? Ej.
I nie, i nie, nie odchodź, nie odchodź.
Co się mówi? Co się mówi?
Co się mówi? Widzimy się za rok.
Tutaj.
Prawda? Podobało się.
Zapraszam Amelię. Brawo!
Brawo!
Śmiał ją.
Gratuluję.
Gratuluję.
I z Amelką też widzimy się za rok oczywiście. Tak?
Tak.
Brawo.
Marcelka zapraszamy. Brawo!
Marcel! Marcel!
Marcel!
Marcel!
Mamo, chodź z Marcelkiem!
Zapraszamy też mamę, dokładnie. Marta, chodź tutaj do nas.
Co wygrałeś? Gratuluję.
Brawo wielkie dla Marcela!
I też stańcie.
Ach, Michał, Michał.
Michał.
Gratuluję.
Gratulujemy serdecznie.
Ale tak się przesuńcie. Nie...
Mati!
Gratuluję.
Julia.
Jula!
Julia!
Nie uciekaj! Ziemek!
Ziemek! Ziemek, Marcel Marcel, Marcel od Julki.
Marcel dużo. Chyba gania z Ziemkiem.
Chyba tak, raczej na pewno. Hugo. Brawo!
Gratuluję.
Dawidek!
Brawo!
Idzie Dawidek. Świetnie, zobacz tam.
To mój. Tak, dobra, dobra.
No.
To jego.
Judyta.
Trochę się cofnijcie.
To mój.
Tata.
Julia.
Proszę bardzo.
Gratuluję.
Jutka.
Jagoda.
Jutka.
Jagoda.
Brawo do Judyty.
Brawo!
Gratuluję.
Gratulacje. Zapraszamy Anetkę. Brawo!
Brawo. Gratuluję. Proszę.
Zapraszamy Kubę. Brawo!
Brawo, Kuba.
Ale to nie wszystko, bo pierwsze miejsce zajęła Oliwka. Brawo!
Proszę. I podążaj za pasją taty.
Tak jest.
Brawo, brawo, bravissimo.
Gratulacje! Proszę bardzo.
E, jeszcze raz wielkie brawa dla naszych tutaj najmłodszych uczestników wakacji z historią.
Pierwsze, pierwsze miejsce.
Ej, ej, poczekaj. Zaczniemy od trzeciego, czy od razu pierwszego?
Nie, nie, nie,
Znowu nie.
Trzecie to znowu ja bym miał, przestań.
nie, musi być sprawiedliwie.
Musi być sprawiedliwie, no właśnie.
A więc e, najwięcej, naj, najwięcej monet na zawodach o najlepszego poszukiwacza na wakacjach z historią wygrał Mariusz.
Werble.
Zapraszamy.
Wel emeryt.
Brawa wielkie!
Brawo!
Dziękuję.
To przekupstwo!
Dziękuję, dziękuję.
Przywiózł ze sobą.
Ale Mariusz ma coś do powiedzenia.
Witam wszystkich serdecznie.
<laughs> Jestem emeryt.
E, przyjechałem tu pierwszy raz. Myślę, że ktoś inny będzie bardziej zadowolony z tej nagrody.
I już nie odjadę.
Chciałbym przekazać to Jarkowi.
Brawo! Ponieważ Jarek był jako na drugim miejscu i miał e, zaraz po Mariuszu największą ilość monet.
Jarek!
Ale dla Mariusza też coś mamy.
Też mamy.
Buzi. Buzi od pani prezes.
To jest wolczar do kopalni złota.
Buzi. Wiktor, nie patrz!
Złoty stok kopalnia złota, ufundowany przez Elę Szumską.
Brawo!
Dziękuję.
Słuchaj, teraz tego złota to sobie sam możesz nakopać.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.
Za tą inicjatywę.
Jarek, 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 Jarek!
Jarek, Jarek, Jarek!
Bardzo, bardzo dziękujemy za ten hojny gest.